Hej, witajcie. Dziś zapraszam do wysłuchania dokładniejszego przedstawienia historii Ramattry. Kilka tygodni temu poznaliśmy już origin story i ja w jednym filmie streściłem, jakie są korzenie tego bohatera. Jednak od tego czasu poznaliśmy nowe fakty i co najważniejsze, opublikowano kilkustronicowe opowiadanie, które jest skarbnicą wiedzy i to w nim najwięcej się dowiadujemy o Ramattrze i Sektorze Zero. Dlatego postanowiłem nagrać film dedykowany wyłącznie fabule związanej z nowym bohaterem. To zapraszam do subskrypcji i zaczynamy. Kilkadziesiąt lat temu ludzkość była na tyle rozwinięta, że stworzyła sztuczną inteligencję. Omniki pomagały w życiu codziennym, a produkowane były w ogromnych fabrykach zwanych Omnium. Zaś każde z nich było kontrolowane przez boski program. Z nieznanego dotąd powodu jeden z boskich programów, Anubis, zbuntował się i postanowił zniszczyć ludzkość. Przejął kontrolę nad wszystkimi omnikami i posłał je na wojnę. Jednak Anubis zaczął tworzyć nowe fabryki, a w nich zupełnie inny rodzaj omników, dedykowanych wyłącznie pod wojnę. Tak zwane rezuny służyły jako głównodowodzący w trakcie bitew. I to właśnie rezuny były źródłem jednych z głównych cierpień, jakie doświadczyła ludzkość. Po zakończeniu kryzysu omnicznego i zapieczętowaniu Anubisa, omniki w niewyjaśniony sposób zaczęły zyskiwać świadomość. Jednym z nich był Rezun znajdujący się w Nowym Jorku. I od razu zaczęły nim targać skrajne emocje. Między innymi, że to on doprowadził do zniszczenia wielu omników, które teraz nie doświadczą duchowego przebudzenia. Rezun nadał sobie imię Ramattra, co w języku sanskryt znaczy mniej więcej mroczny obrońca. Wyruszył w świat w poszukiwaniu swojego celu. Udał się do klasztoru Shambhala i pod naukami Tekarda Mondaty doznał drugiego przebudzenia. Zapragnął sprawić, by świat był lepszym miejscem dla omników, bowiem przestały być tworzone nowe i wraz z każdą śmiercią jego rasa miała coraz mniejszą populację. Wraz z Mondatą w pokojowy sposób starali się zagwarantować omnikom dobrobyt. Jednak widząc, jak ludzkość nie podziela tej wizji i wciąż eksterminuje znienawidzone omniki, Ramattra odwrócił się od nauk Mondaty, uznając, że jego sposób jest błędny. Opuścił klasztor Shambhala, by własnoręcznie ratować swoich pobratymców. I teraz wkraczamy do obszarów znanych nam z nowego opowiadania, bowiem refleksje zaczynają się dosłownie w momencie opuszczenia klasztoru. Ramattra właśnie odszedł i oddala się od klasztoru wioskową drogą.
I co najciekawsze, dzieje się to cztery lata przed insurekcją, czyli misją, którą wykonywaliśmy na Kings Row. Idąc wioską napotyka na mechanika, handlarza częściami dla robotów. Nie boi się Ramatry, jednak z ich rozmowy dowiadujemy się, że nawet tutaj, w sercu pokojowych mnichów, ludzie wciąż obawiają się omników, a Ramattra kilka lat wcześniej omal nie został zabity na środku ulicy. Tutaj też pierwszy raz poznajemy przemyślenia Ramatry na temat jego twórcy, Anubisa. W opowiadaniu jest tego więcej, ale ogólnie nasz bohater bardzo krytycznie wypowiada się na temat boskiego programu. Uważa go za głupca i widzi bezsens w działaniach Anubisa w przeszłości. W trakcie rozmowy Ramattra wyjawia, że już nie jest mnichem i odszedł przez różnice światopoglądowe. Uważa, że Mondata obarcza uciskanych obowiązkiem starań o pokój, a nie ciemiężycieli. Następnie wykonujemy skok o rok w przyszłość, czyli trzy lata przed insurekcją. Ramattra znajduje się w specjalnej placówce, w której więziono omniki. Wiele lat po kryzysie omnicznym i zyskaniu świadomości przez roboty, ludzie wciąż traktują je jako swoją własność. Nie obchodziły ich zapewnienia, iż są niezależnymi, myślącymi istotami. W tych specjalnych placówkach omniki były więzione tak długo, aż się nie poddadzą i nie uznają swojego oddania dawnym panom. Ramattra po odejściu z klasztoru Shambhala postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i zamiast pustymi słowami aktywnie i rzeczywiście ratował omniki z opresji. Uwolnił już wiele robotów, jednak za każdym razem wkradał się do tych placówek po cichu. Lecz w prezentowanej scenie w Ramatrze coś pękło. Widząc po raz enty, jak są traktowani jego pobratymcy, stracił cierpliwość i dosłownie zabił strażników. To był pierwszy raz, kiedy bohater zrobił coś takiego. Ogarnęło go poczucie winy, gdyż nauki Mondaty wciąż w nim były żywe, ale też poczuł gniew, bowiem oprawcy nie zasługują na poczucie winy. Po wejściu do celi Ramattra ujrzał omnika, który przed kryzysem omnicznym służył jako towarzysz dla dzieci. Bezimienny robot rozpoznał swojego wybawcę. Wśród omników już się mówiło o Rezunie, który uwalnia swoich pobratymców. Lecz z początku bezimienny nie ufał Ramatrze. Widział w nim głównodowodzącego z kryzysu omnicznego, który posłał na śmierć dziesiątki robotów. I bezimienny uznał, iż nasz bohater wciąż pragnie uznania jako lider. Zaś to w Mondacie widziano ratunek. Wielu omników na całym świecie nadal postrzegało Mondatę jako zbawienie dla ich gatunku. Jednak on nie nadejdzie. Omniki same muszą o to walczyć, a wojna tak naprawdę się nie skończyła. Jedynie rozbrojono roboty. Bezimienny postanowiło dołączyć do Ramatry, zaś w placówce znajdowała się inna omniczka, Zera. I tutaj powstał pomysł na stworzenie zespołu.
Ponownie doświadczamy skoku o jeden rok. Już jesteśmy dwa lata przed insurekcją. Wraz z Ramatrą, prócz Bezimiennego i Zery, jest jeszcze Lanet. I ta czwórka była liderami nowego ugrupowania zwanego Sektor Zero. Do niego należało jeszcze wielu omników, jednak to tej trójce Ramattra najbardziej ufał i zaprowadził ich do tajnego miejsca Anubisa, do skutego lodem Omnium stworzonym właśnie przez zbuntowany boski program. To tutaj tworzył nowe roboty, które posyłał na wojnę. Ramattra postanowił rozpocząć nowy plan. Dotychczasowo Sektor Zero walczył z cienia i powstrzymywali jedynie najgorsze przejawy uciskania omników, lecz to wciąż było za mało, przegrywali tę walkę. Dlatego nasz bohater postanowił działać w inny sposób, wyjść z cienia, ożywić w omnikach wolę do zjednoczenia się. Planem Ramattry było ponowne uruchomienie fabryki i włączenie robotów, które pozostały w nieaktywnym Omnium, a następnie zaatakowanie większego miasta. Tym razem mijają dwa lata. Robi się gorąco, bowiem jesteśmy już tylko cztery dni przed insurekcją. Plan Ramattry powoli jest wcielany w życie, co spotkało się z krytyką Lanet. Po pierwsze, dlatego iż roboty w Omnium były przestarzałe i istnieje spore ryzyko, iż ich plan się nie uda. Po drugie, Lanet uważała, iż Ramattra działa w pośpiechu, a Kings Row niekoniecznie jest najlepszym wyborem. Były mnich sądził inaczej, pokazując na ekranie sceny z serca Londynu, gdzie omniki zapędzone do niewolniczej pracy koczują w niewyobrażalnych warunkach. Pozostała trójka chciała zainspirować omniki z Kings Row w inny sposób, po cichu wedrzeć się do miasta, wyłączyć prąd oraz wodę, pokonać strażników, osłabić ludzi i przejąć dzielnicę, co zainspiruje roboty, zaś otwarta inwazja może je przestraszyć. Jednak Ramattra uparł się na swoim i postanowił zaatakować Kings Row tu i teraz, a Lanet uznała, że i tak się tam uda, by nadzorować operację. Teraz mamy skok w czasie wynoszącym zaledwie tydzień, czyli poznajemy scenę dziejącą się jedynie dwa dni po insurekcji. Atmosfera jest ponura. Ramattra, Zera i Bezimienny oglądają w telewizji Mondatę określającym Sektor Zero jako grupę terrorystów i potępia ich działania. Natomiast Lenneth umarła w trakcie walk na Kings Row, a świat myśli, iż Sektor Zero stracił swojego lidera i został pokonany. Ramattra poczuł ogromny gniew w kierunku Mondaty, nazywa go hipokrytą i uznał, iż hańbi omników. Niestety roboty z całego świata potępiają działania Sektora Zero i nie chcą się zjednoczyć pod sztandarem ugrupowania.
Nasz bohater zatem uznał, że takie omniki przekona się siłą albo z niewoli, jeśli taka będzie potrzeba. Dla Bezimiennego i Zery to było zbyt wiele i odeszli. Zatem Ramattra pozostał sam. Jak wiecie, insurekcja działa się siedem lat, a właściwie już osiem lat przed wydarzeniami z obecnego Overwatch. I co przez ten czas robił Ramattra, pozostaje tajemnicą. Jednak co może was zainteresować? Po tym, gdy Ramattra rozgniewał się na Mondatę, porównał go do Anubisa i uznał, że przywódca Omników musi za to zapłacić. Czyżby zabójstwo Mondaty to był plan Ramattry? Mnich Shambali był największym autorytetem omników na całym świecie i to z jego wizją się solidaryzują. Dlatego Mondata stał na drodze Ramattry i trzeba się go było pozbyć. Jednak nie mógł zrobić tego samemu. Zabójstwa koniecznie musieli dokonać ludzie. To otworzy omnikom oczy, że pokój z ludźmi nie jest możliwy. Natomiast zabójstwo omnika przez omnika nie ożywiłoby konfliktu między ludźmi i robotami. W tym celu skontaktował się z Doomfistem i zechciał zlecić Szponowi zabójstwo Mondaty, a następnie rozpoczęcie drugiego kryzysu omnicznego. Gdy Pięść Zagłady został pojmany w Singapurze, Ramattra musiał odsunąć się w cień. Jednak kilka lat później Akande ponownie jest wolny i zgodnie z planem trupia wdowa zabija Mondatę na Kings Row. Zaś w tym czasie Ramattra zbudował nową, ulepszoną armię robotów. Na tym nie kończymy historii Ramattry, bowiem w ostatnich tygodniach poznaliśmy szczegóły dotyczące innej kwestii, mianowicie relacje między byłym mnichem Shambali a Zenyattą. Jak wiemy, ta dwójka traktuje siebie jak braci. W klasztorze spędzili wspólnie mnóstwo czasu, kontemplując nad losem omników. I Ramattra do dziś darzy Zenyattą ogromnym szacunkiem. Uważa, że jedynie jego brat go rozumie. Zenyatta tak naprawdę widzi sens w światopoglądzie Ramattry, lecz ostatecznie nie pochwala metod. Co bardzo ciekawe, ta ich relacja, a właściwie Zenyatta, spowity jest mgłą tajemnicy. Otóż Blizzard tak jakby stworzył nowy wątek dotyczący Zenyatty. Między innymi na podstawie kwestii w grze pojawiły się domysły na temat przeszłości Zenyatty i tego, że nasz mnich coś ukrywa. Kim był przed wstąpieniem do klasztoru Shambhala może być nawet dosyć mroczne. Jak się dowiedzieliśmy, to Ramattra zaprosił Zenyattę do klasztoru. Ramattra już był mnichem. Któregoś razu spotkał drugiego omnika i przekonał do dołączenia. W grze jest rozmowa między trzema postaciami. Ktoś się pyta Zenyatty, kim był przed kryzysem omnicznym. Mnich odpowiada, iż był ratownikiem na basenie. Jednak Ramattra wtrąca się, mówiąc, że to nie jest prawda I nawet jemu tego nie wyjawił. Zatem Zenyatta coś ukrywa. Wiemy, że dzieli on brzemię z Ramattrą, rozumie jego ból, zgadzają się w wielu kwestiach. Więc podejrzewam, iż Zenyatta, tak jak jego brat, również był pełen gniewu. Jednak w odróżnieniu od tego drugiego udało mu się uciszyć te uczucie. Czyżby Zenyatta w trakcie kryzysu również dopuścił się jakiegoś zła? Jest teoria, iż nasz mnich posiada mroczną stronę, którą skrzętnie ukrywa, a wskazywać ma na to ten nieustanny klimat balansu między kulą harmonii i kulą rozdarcia. Osłabienie przeciwników w grze może być reprezentacją gniewu Zenyatty. Ramattra o tym wie i dlatego twierdzi, iż jedynie Zenyatta go rozumie. A znacznie więcej o ich relacji dowiemy się w nadchodzącej kampanii fabularnej. Z początku zastanawiałem się, jak wcisną Zenyattę w nadchodzącą historię, a tu się okazuje, że mnich odegra bardzo ważną rolę. Mam nadzieję, że spodobała wam się dzisiejsza pogadanka. Dawno już nie robiłem takich filmów i szczerze trochę zapomniałem o lore Overwatcha. Zawsze długo czekaliśmy na kolejne okruchy fabuły. Oby wraz z P V E ponownie rozbudziło się te zainteresowanie historią uniwersum i sądzę, że przydałoby się zrobić serię z podsumowaniem. Ale ja na razie się z wami żegnam. Subskrypcje byłyby mile widziane. Trzymajcie się. Cześć.